Kochani, kontynuuję. Kolejny odcinek. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętacie, co to znaczy to ko i co to znaczy kon. Kochani, kontynuuję kolejny odcinek serii w poszukiwaniu podstaw. I tutaj akurat ko, które mam nadzieję kojarzycie, ko nie będzie tu grało pierwszych skrzypiec, ale będę tu mówił o kolejach rzeczy, o kolejach także ludzkiej ewolucji. Etapami do pełni, do ostatecznego obiektu. Etapami do pełni. E w O jak ewolucja. Mam nadzieję, że kojarzycie jeszcze poprzednie odcinki. Mam nadzieję, że kojarzycie asa. Przypomnę, as, który może być też azem. As, najmniejszy i największy zarazem. Patrz, talia kart. As jest nad królem, as jest pod dwójką. Najmniejszy i największy as. As to zarazem koniec, jak i początek. Nowy początek. As, tak jak w wyrazie, który pobieżnie dla Was omówiłem, czas. Az, tak jak w wyrazie terra az, a więc ta chwila, kiedy faktycznie brzmi słowo, ta chwila, kiedy dzieje się życie, ta chwila, która składa się z początku i końca, który jest zarazem nowym początkiem, to jest nieustające teraz. Więc as, początek i koniec zarazem. As, najmniejszy i największy zarazem. Kim był Chrystus? Człowiekiem czy Bogiem? Idziemy tutaj dalej. Pozostajemy w meandrach prawa trzech. Rysuję tutaj ściągawkę. Z jedni na górze wychodzą dwa promienie, lewy i prawy, ale tutaj między nimi jest jeszcze ten czynnik neutralizujący, ten czynnik, który dba o harmonię, dba o równowagę. Idziemy z góry na dół i tutaj widzicie, mamy różne poziomy, mamy tutaj różne płaszczyzny. To tutaj z tej jedni, gdzie wszystko było skupione w takim jednym punkcie, to się tutaj rozpręża, rozchodzi, robi się tego coraz to i więcej. Kim był Chrystus, człowiekiem czy Bogiem? Zobaczcie, co mówił Chrystus o Janie Chrzcicielu. Kojarzycie? Największy zrodzony z niewiasty. I zwracam uwagę, że w tłumaczeniu jest, że z niewiasty, ale w naszym języku słowo niewiasta jest bardzo specyficznie nacechowane.
Więc przyjmijmy, że chodziło o kobietę. Zgódźmy się, że chodziło o kobietę. Jan Chrzciciel, Chrystus mówi o nim, o swoim prawdopodobnie kuzynie, że jest on największym, jaki się zrodził z kobiety. Jest on największy tu na ziemi, ale on, największy na ziemi, będzie zarazem najmniejszy tam, w Królestwie Niebieskim, pokazując do góry tam. Oczywiście używam pewnej przenośni, pewnego symbolu, symboliki, no bo jednak góra, jakaś góra, ale Królestwo Niebieskie to stan jakości, stan bycia, stan naszego jestestwa, co nie znaczy, że nie mamy też wielopoziomowej rzeczywistości, wielopoziomowej płaszczyzny, gdzie możemy się w zależności od taktowania naszego wewnętrznego zegara, od naszej wewnętrznej częstotliwości, gdzie możemy się po tym królestwie przemieszczać i w górę, i w dół, bo chcę Wam przypomnieć, jak przecież rzeczywistość widzieli nasi przodkowie. Pozostajemy w meandrach prawa trzech, to jest wiedza naszych przodków. Nasi przodkowie widzieli rzeczywistość, kochani, tak. Trzy razy trzy razy trzy. Trzy światy Nawi, trzy światy Jawi, trzy światy Prawi, a te trzy światy Nawi dzieliły się każdy z nich na trzy i te się dzieliły na trzy i te się dzieliły na trzy, co dawało nam sumę dwudziestu siedmiu tych głównych światów, po których my się możemy przemieszczać. W górę prowadzi ta złota ścieżka wzrostu, bo to już nie jest droga. W pewnym momencie ta droga, która jest szeroka i którą wygodnie się idzie, zwęża się i zamienia się w ścieżkę. Czym, czym się różni ścieżka od drogi, to jest chyba jasne. Ścieżki są węższe, często prowadzą w jakieś niedostępne, trudne miejsca, nieraz przez jakieś chaszcze. Generalnie to nie jest tak uczęszczane jak droga, która to droga to jest coś, czym się jedzie szeroko, tym jadą wozy, tym idzie dużo ludzi, to jest często utwardzone. Więc złota ścieżka wzrostu. Ta sama droga prowadzi w górę i w dół i między prawią a nawią jest jawia, czyli ta płaszczyzna pomiędzy, zupełnie tak jak ta ziemia Midgard pomiędzy, między, jak miedza, było przy okazji filmu o miłości, która jest między jądrami atomu przykładowo. Więc, kochani, duchowa ścieżka wzrostu, droga z jawi jest możliwa i w górę, i w dół. Ta jawia to jest taki węzeł, ten stan pośredni. Stamtąd możemy iść i ku górze, i ku dołowi, to już od nas zależy. Chcę Wam powiedzieć, że śmierć, odnośnie ligatury mi znowu tutaj mówię, to najwyraźniej w wierzeniach naszych przodków nie koniec. To prawdopodobnie zmiana stanu i stan przejściowy, stan między. Kiedy okazuje się, czy jesteśmy leciutcy i idziemy ku górze, czy jesteśmy zbyt ciężcy, więc opadamy na dół do świata, gdzie Demony obeżrą nas prawdopodobnie z tego, co nas obciąża, dzięki czemu będziemy mogli potem prawdopodobnie iść ku górze i podążać tą złotą ścieżką, może w kolejnym wcieleniu. Więc kochani, obyście jak śmietana i wiecie jak powstaje śmietana. Obyście kierowali się ku górze jak śmietana. Nawet nieprzypadkowo mówi się o tym, że sama śmietanka, sama śmietanka się zebrała na górze, na samym szczycie, więc obyście jak ta sama śmietanka dążyli ku górze, ku tym wyższym światom, bo prawdopodobnie te niższe rejestry prawi są dla nas dostępne już za życia, ale o tym nie tutaj. Tutaj chciałem powiedzieć, jak nasi przodkowie widzieli tą drogę wzrostu. I teraz zobaczcie, istnieje jeszcze coś takiego, tutaj mamy śmietana, mamy tan. Istnieje coś takiego, co się nazywa tynem. I ten tyn jest słupem rodowym. Nie wszyscy kojarzą tyny, ale większość kojarzy indyjskie totemy. To coś podobnego. Tyn, słup, który przy każdej osadzie rodowej stał i miał wizerunek bóstwa, od którego dany ród pochodzi. Czyli rody nasze, rody słowiańsko-aryjskie, ludzie Słowianie, ale także ich potomkowie nazywali się dziećmi bogów. Te rody przy domach miały te tyny z wizerunkiem opiekuńczego bóstwa, od którego ród, ród pochodzi. Czyli oni wywodzili swój rodowód od bogów. I chcę wam pokazać, ten tyn wskazywał, że przed nami byli przodkowie do góry, do góry, do bogów, do góry, do góry, do góry, aż do Boga jedynego, od którego pochodzą zarówno wszyscy inni bogowie, jak i wszyscy ludzie. Więc kochani, zwróćcie uwagę teraz, narysuję wam coś takiego, że my zaczynamy jakąś drogę stąd i wiecie, według różnych podań i według różnych przekazów, że ludzie, na przykład Adam żył bardzo dużo, kilkaset lat, oni żyli długo, oni mieli inne możliwości, istnieli złoci ludzie, mieli niesamowite możliwości, byli bogami, którzy chodzili po ziemi. A potem, zdaje się, wychodząc z tego punktu, mając boskie możliwości, szli tak, szli troszkę do dołu, aż stawali, dostawali się tutaj, gdzie zapominali o tym, kim są, gdzie tracili te swoje możliwości, a potem sobie zaczynali stopniowo przypominać i wychodzić z tego, żeby wrócić w końcu do domu i poznać to miejsce po raz pierwszy, rozpoznać to miejsce. Zrozumcie mnie dobrze, co tutaj się dzieje. Zrozumcie mnie dobrze, kochani. I teraz w kontekście tego, co powiedziałem o asie, najmniejszy i największy zarazem, o asie, koniec i początek. Popatrzcie na ten znak i rozważcie w kontekście asa takie magiczne słowo pochodzące z języka źródłowego, które nazywa się nie inaczej jak, ile jeszcze czasu będę mógł przedłużać, jak oktawa. Mamy takie magiczne słowo oktawa.
Możecie też pomyśleć o takim słowie jak ogniwo. Także brakujące, bo tutaj prawo trzech, tutaj to, o czym mówię, prawo oktawy, przynosi nam wiele różnych odpowiedzi. Wiele różnych odpowiedzi, jeżeli podejdziemy do tego z odpowiednią uważnością i otwartością. I zobaczcie, że jeśli chodzi o prawo biegunowości dla znaków abecadła, tutaj oktawa jest zarazem ograniczona, bo przecież obejmuje jakiś konkretny zakres, ale wiemy też, że oktawa to do, re, mi, fa, sol, la, si, do kolejne. Tutaj mamy kolejne wyższe do i to leci dalej i dalej. I to się ze sobą zazębia zupełnie jak ogniwa łańcucha. Każde z nich jest skończone, jest jakąś pełnią, ale zazębia się z kolejnym. I podobno, bo sam tego nie mam możliwości sprawdzić, nie mam odpowiednich narzędzi, podobno jest tak, że wyższe do, jeżeli chodzi o zakres częstotliwości, zawiera w sobie pełną częstotliwość, pełną gamę częstotliwości całej niższej oktawy. Czyli wyższe do moglibyśmy podzielić i wydzielić z niego częstotliwości, które starczyłyby do wszystkich dźwięków niższej oktawy. Nie muszę dodawać Wam, że te cząstki do, re, mi, fa, sol, la, si, do to są cząstki języka źródłowego. Tu, jeżeli chodzi o oktawę, bardzo istotne jest jeszcze pojęcie interwału, w au, ale o tym nie tutaj, warto jednak to wiedzieć. Więc teraz, kochani, mając na uwadze to, narysowałem Wam to, żebyście wiedzieli, że to słynne miasto, które znacie z tym przedrostkiem, nazywało się tak nie przypadkiem i według mnie nasi tam byli. W kontekście tego, co teraz powiedziałem, posłuchajcie mnie i zrozumcie mnie dobrze, bo byli już tacy na tej ziemi, specyfika epoki, którzy to, co teraz będę mówił, zrozumieli opacznie i skończyło się to katastrofami dla świata, globalnymi, kolektywnymi katastrofami. Zrozumcie mnie teraz dobrze. Prawo oktawy. Popatrzcie. Przyjmijmy, ja sobie to wymyślam, dobrze? Wziąłem przykładowe, przykłady. Zobaczcie, mamy tutaj na przykład goryla, taką silną małpę. Potem mamy jakiegoś na przykład pawiana. Potem mamy orangutana, który jest już dość inteligentny, sprawny, jest bardzo silny. Potem mamy na przykład szympansa i tutaj powinno być w tej oktawie więcej dźwięków. Ja to skracam, bo już mi się nie mieści to na tablicy, a chcę, żebyście jeszcze w tej linii rozumieli, że tutaj początkiem i końcem jest coś takiego jak człowiek. I teraz to jest tutaj koniec, ale to jest zarazem początek nowej oktawy. I co jest tutaj, to ja Wam nie będę mówił. Nie angażujmy w to żadnych ras. Pomyślcie o tym, że tu są różni ludzie. Ludzie maszyny, ludzie z duszą, ludzie bez duszy. Tu są ludzie prymitywni, ludzie różni. A tutaj, kochani, jest as, który jest końcem i zarazem początkiem kolejnej oktawy, od której zaczyna się najwyraźniej boskość.
Jak to w poprzednim filmie kończyłem, Chrystus tłumaczył ludziom, którzy go chcieli ukamienować. A czy nie stoi w waszych pismach, bogami jesteście? A może to wy sami z przyszłości pomagacie sobie, bo już osiągnęliście ten wyższy poziom ewolucji i teraz w przyszłości, będąc już poza, poza czasem, sami sobie pomagacie na tej drodze. Więc może to ty sam sobie pomagasz. Mówiąc ty sam, mam na myśli, że tak czy inaczej wszystko pochodzi od jednego, więc ktoś może mówić, że pomaga mu Bóg, ktoś może powiedzieć, że Bóg pomaga tym, którzy pomagają sami sobie. Zrozumcie to dobrze. I teraz pomyślcie o tym. Chcę wam powiedzieć, że ewolucja nie skończyła się, ona jest w toku cały czas, nieprzerwanie dla każdego z osobna. Ewolucja to oczywiście ruch ku pełni, ostatecznemu obiektowi, który będzie powrotem do domu i poznaniem tego miejsca po raz pierwszy, ale na tej drodze, na tym ruchu są etapy, ery, epizody, epoki. Etapami zmierzamy do pełni, to się dzieje symultanicznie, równocześnie dla wszystkich form życia. I ludzie, o czym chyba wiecie doskonale, są na różnym poziomie rozwoju. Porównując to do szkoły, jesteśmy w różnych klasach, ale nie ma lepszych czy gorszych, są po prostu młodsi, powiedzmy, że młodsi, ale chodzi o to, że oni są mniej doświadczeni jeszcze. Że są dusze, o których powiedzielibyśmy, że są starsze, ale prawdopodobnie pochodzą z miejsca spoza czasu, więc nie możemy mówić, że są starsze czy młodsze, ale są takie, które są bardziej doświadczone. Są takie, które wybierały trudniejsze doświadczenia, więc przyrównując do szkoły. Jesteśmy tutaj w szkole i są różne klasy i one pobierają różne lekcje. I teraz zobaczcie, jeszcze dygresja mała, zróbmy małą dygresję. Kojarzycie ten film Planeta Małp? Kojarzycie, jak to było, że ludzie eksperymentowali na małpach, niewolili je, ciemiężyli je, gnębili je, robili im różne rzeczy. Skończyło się to dla nich klapsem. A kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony, mówił Chrystus. Skończyło się to dla ludzi klapsem. I w tej serii filmów, generalnie ostatni film, mówi o tym, że ale stopniowo na planecie małp, planecie przejętej przez małpy, przez niższą formę, przez niższą klasę, stopniowo ludzie zaczynali odzyskiwać głos, bo odnaleźli zaginiony klucz, tam się to nazywało kluczem Salomona, i zaczęli odzyskiwać łączność, zaczęli odzyskiwać kontakt. I zaczął się powrót, epoka znowu zatoczyła jakieś koło i zaczęła się, zaczyna się nowy cykl. Koniec dygresji. I teraz powiedziałem, zrozumcie to dobrze, co tutaj mówię, bo byli tacy, którzy na przykład nazywali się rasą panów, albo był naród, który się nazywał wybranym. I rozumiecie, że Oni to interpretowali po swojemu i oni uważali, że są lepsi, że są wybrani, że mają więcej, więc oni mają prawo do tego, żeby innych czynić sobie poddanymi siłą, żeby ich ciemiężyć, żeby ich eksploatować, żeby ich wykorzystywać, żeby wykorzystywać siłę ich mięśni, żeby wykorzystywać ich energię. I uwaga teraz, uwaga, uwaga, uwaga mocna. Nasi też tam byli. Jan Paweł zawsze pierwszy. Tylko tyle powiem. I jest sprawa, mam nadzieję, że jasna. A co mówił Chrystus? Człowiek, co do którego ludzie na ziemi się kłócą i nawet zabijają. Człowiek, który był Bogiem? Czy Bóg, który był człowiekiem? A może istnieje jakaś trzecia wartość pomiędzy? Może to jest ktoś z wyższej oktawy już. Człowiek czy Bóg? Więc co nam mówił ten człowiek lub Bóg? Kto nam, co nam mówił ten ktoś? Mówił nam, ten, kto jest największy spośród was, niech będzie sługą waszym. I mówił, bo kto się wywyższa, będzie poniżony. Patrz, prawo trzech. Czasem wystarczy usiąść na brzegu rzeki i poczekać. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Najwięksi spośród was niech będą sługami was wszystkich. I pomyślcie teraz, co rasa panów zrobiła ze słabymi, z niedołężnymi, z niepełnosprawnymi. Ja o tym kiedyś wspominałem w nagraniu, był cały projekt eksterminacji takich ludzi. Tych ludzi, którymi wybrani powinni się zaopiekować, otoczyć ich opieką, zasilać ich i wspierać na drodze rozwoju, tych ludzi eksterminowano. Czyli wiemy już, że ci, którzy się podawali za rasę panów, wiemy już, że na pewno rasą panów nie byli. Mocno pobłądzili. Zinterpretowali to niewłaściwie z pewnych przyczyn specyfika epoki. I teraz chcę Wam powiedzieć o tym, jaka jest droga do przejścia do wyższej oktawy, jaka jest droga ewolucji człowieka, jaki czynnik sprawi, co? Wiedza, pieniądze, co sprawi, że przejdziemy do wyższej oktawy? Bo tu generalnie między tym a tym pojawili się ludzie, którzy chcą kupić to, którzy chcą to kupić za pieniądze, którzy chcą to mieć technologicznie, którzy chcą to sobie wprzęc w swoje jestestwo siłą, chcą to wydrapać bez niezbędnej pracy. A co warunkuje przejście do wyższej oktawy? Domyślacie się, co warunkuje przejście do wyższej oktawy? Kochani, empatia, współczucie, zrozumienie i akceptacja. Empatia, współczucie, zrozumienie i akceptacja. Akceptacja istnienia innych istot w tej samej przestrzeni. One mają prawo do życia.
I nie wiem, w co wierzycie, nie wiem, w jakich kosmitów wierzycie i czy wierzycie. Czy wierzycie, że tu są inne formy życia, które ludzi ciemiężą? Ludzie ciemiężą zwierzęta, sami są ciemiężeni przez inną formę życia. Nie wiem, czy wierzycie, że to są gady, że to są kosmici z galaktyki ping-ponga. Nie wiem, w co wierzycie, ale jeżeli oni tu są i to robią, to najwyraźniej mają prawo tu być i to robić. I teraz, kochani, współczucie, zrozumienie, empatia i akceptacja. Akceptacja możliwości istnienia w tej samej przestrzeni innych istot będących na innym poziomie rozwoju. Może to jest niezrozumiałe dla nas, jak te istoty się zachowują. Może to jest niezrozumiałe, bo my jesteśmy na innym poziomie i teraz też uwaga i zrozumcie mnie dobrze. Są różne zasady gry dla różnych klas. Więc to, co nie obowiązuje w klasach niżej, obowiązuje wyżej i za ten sam błąd, który popełnisz ty, a ktoś z niższej oktawy, ktoś z niższej klasy go popełni, zapłacicie zupełnie inaczej. Tamten ktoś może w ogóle nie zapłaci, ale ci, którzy znajdują się wyżej, ci, którzy aspirują do miana wyższej oktawy, oni zapłacą, więc są różne zasady gry. I teraz bardzo ważne jest to, co mówiłem wcześniej. Prawo konu, ale różni mistrzowie różnie to nazywali, nasi przodkowie nazywali to jednym z najważniejszych praw konu. Rozpoznaj swój szczebel, rozpoznaj swoje miejsce, zdaj sobie sprawę, kim jesteś, gdzie jesteś na drabinie ewolucji i zachowuj się adekwatnie. Czyli słowami, w jakich powtarzałem to wcześniej, lepiej wypełniaj swoje obowiązki, choćby słabo, niż cudze bardzo dobrze. Naszym zadaniem jest poznać siebie, zrozumieć to, co się dookoła nas dzieje i wiedzieć, że skorpion i tak ukąsi. Jak go uratujesz, bo tonął, tak jak jest w pewnej buddyjskiej opowieści, uratujesz go. Skorpion tonie, uratujesz go, wyciągniesz go z wody, on się i tak użądli. Bo taka jest jego natura, takim go stworzył Bóg. Nie oczekuj od skorpiona, że zachowa się inaczej. Zrozum swoją naturę i zrozum jego naturę. Nie oczekuj od skorpiona, że on się zachowa inaczej. Nie oczekuj, że świnia poleci, choćby się uczył latami, ona nie będzie latać. Ona też nie będzie śpiewać. Ale to nie powinno wpływać na to, kim ty jesteś i jaki ty jesteś. I to jest przesłanie tego filmu. Rozpoznaj swoje miejsce, rozpoznaj swój szczebel i zachowuj się adekwatnie. Temat będzie kontynuowany w kolejnych filmach, na które już teraz Was zapraszam. Do zobaczenia następnym razem.